Witam Was bardzo serdecznie. Przepraszam za hałasy w tle, no ale niestety cały czas remont jeszcze naszego budynku trwa, no i niestety są hałasy. A dzisiaj przychodzę z paletką z Makeup Obsession, jak widzicie, Angel Energy. Bardzo dużo cieni. Zobaczcie. Lusterko jest. Oczywiście już zrobiłam makijaże. Proszę.
Ok, w tych makijażach nie użyłam tylko jeszcze tego cienia i tego cienia. Jedyny, który taki specyficzny jest, jakiś taki, taki drobinkowy. O, jak widzicie. Nie wiem, czy będzie się sypał, czy nie. Więc dobra, od razu bierzemy się. Na końcu będą słocze. Ten cień bierzemy w załamanie. Wezmę go też od razu tutaj na dolną powiekę dam. <clears throat> Teraz odrobinę tego cienia dam w zewnętrzny kącik. Praca tym cieniem to jest dosłownie bajka. Jakbyście chcieli, to możecie nawet w załamanie tak ładnie zrobić sobie no taki kolorek po prostu. No bajka, bajka, naprawdę bajka. A teraz ten, który się obawiam, że się osypie. To jest jedyny taki inny, taki cień, no tak jakby sprasowany brokat. Pozornie wydaje się, jak się dotknie go, że on jest dosyć taki, no bo dotykałam, nie używałam jeszcze w makijażu, ale dotykałam go. Taki mm, bardzo drobinkowy, suchawy, ale pod spodem jest taka warstwa tak jakby mokrawa. Więc dobra, od razu wiadomo, że to bardziej palcem. O, to jest cień, który można by było dać na jakiś inny. No, nie pomyślałam i daję tak, o. Ale dobra, wezmę go kawałek na ten brąz.
Obawiałam się, że będzie się osypywał. Ani jedna drobinka się nie osypała. Ani jedna. Teraz w wewnętrzny kącik dam ten cień. Też go nie używałam. O, jak on biednie wygląda. Bardzo biednie teraz wygląda przy tym. No nie. No nie, tak to nie może być. Dobra, poprawiamy. A może innym pędzelkiem. O! Z pędzelkiem ze sztucznego włosia lepiej idzie, ale to nadal jest taki, taki grzeczny cień. Hmm, czy mi się to podoba? Chyba jeszcze troszeczkę bardziej muszę dać tego, bo to tak brzydko wygląda. O, lepiej jak trochę dalej. Okej. Wewnętrzny kącik damy ten. Jak go używałam, ten, ten biały wcześniej, to wydawał mi się bardzo mocno taki nasycony, ale przy tym błysku to wszystkie te cienie wyglądają marnie. Ok, czekajcie teraz tak. Malutki pędzelek i weźmiemy ten granat. Uuu, ale to będzie fajne połączenie. <clears throat> W czasie, kiedy nakładałam ten granat, jeszcze muszę poprawić, czuję po prostu, jak te drobinki odpadają. Także to nie jest cień dla kogoś, kto ma wrażliwe oczy, bo będzie wpadało do oczu. Ja czułam, jak mi wpadało. A wiecie co? Co prawda na dolnej dałam to, ale spróbuję jeszcze ten błyszczący błękit też troszeczkę dać. Tak w kąciku dolnej powieki. Zewnętrznym kąciku. O. Teraz tak, Golden Rose, kredka na linię wodną. Na rzęsy odżywka z Eveline plus y, to jest maskara z Maybelline Sky High. Y, jak trochę podeschła, lepiej. Zresztą zobaczycie. Makijaż skończony.
Jak widzicie, no już maskara ta jakoś tam względnie wygląda. Nie jest to coś, co ja bym jakoś, znaczy inaczej. Efekt w tej chwili jest ok, ale trzeba się dużo jeszcze namachać. Może jeszcze, jak jeszcze bardziej zgęstnieje, to będzie lepiej. Ale w każdym razie, no ja nie podzielam tych niesamowitych zachwytów tą maskarą z Maybelline. Jest w porządku, ale to nie jest ósmy cud świata. Ale dobra, teraz idziemy do palety. Przepiękna jest kolorystycznie. Podoba mi się. Jejku, przede wszystkim ja Wam nie powiedziałam, to mi się bardzo podoba. I to jest takie wytłoczone. Tutaj widać, że to jest, no, pod palcem czuć. Tutaj ten napis też, ale to już mniej. Tu ten Angel Energy czuć. Yy, <clears throat> ogólnie kolory bardzo mi się podobają. I teraz jedziemy z koksem. <clears throat> Dobra, teraz nałożę sobie cienie, żeby Wam pokazać, bo to by było za długo i będę omawiać, kiedy już tutaj będą. Ok, cienie zrobione. Zobaczcie, tak wyglądają. Za długo by zeszło, żeby to tak zrobić. Yy, no, wiecie. I teraz tak Wam od razu pokażę najpierw. Zobaczcie, mam palec zafarbowany, ponieważ dwa cienie z nich, z tych farbują. Ten farbuje i ten farbuje. Pokażę je Wam w palecie. To jest ten i ten. Może tak, yy, okej. Tak to ciężko mi jest, ale dobra, będę tutaj i będę Wam mówić tak. Ogólnie z cieni jestem zadowolona, ale jest, jak na tą paletę z Makeup Obsession, z tych dużych, jest dość dużo ale mojego. Przede wszystkim ten cień. Ten cień nie nadaje się, bo próbowałam go i makijaż wyszedł totalnie do dupy, żeby go tak nałożyć i skoncentrować. Strasznie plami. No nie można go równomiernie nałożyć, no ni cholery. Ale jeżeli byście chcieli go tak zastosować załamanie, no to przy takich może nie super jakoś tak elegancko, ale da radę nim zrobić. Część cieni jest całkiem inna w palecie, inaczej wychodzi na oku. Na przykład ten To jest drugi z kolei koło zielonego. Tutaj na oku wychodzi on bardziej taki różowy niż tu. Tutaj jest takiego więcej takiej brzoskwini, a na oku bardziej różowo. Ten pomarańcz. Tutaj wychodzi taki pomarańcz z miedzią. Jak popatrzycie, to jest przedostatni cień, o ten tutaj. To ja widzę w nim z kolei takie różowe podtony. No tak jak Wam mówiłam, <clears throat> te dwa cienie z kolei farbują. I jeszcze a propos tego cienia. I w sumie tego też, ale ten gorszy. Te dwa są problemy, żeby je nałożyć czy pędzelkiem naturalnym, czy pędzelkiem z włosia. Ba, są problemy, żeby nałożyć palcem. Ten prędzej się nałoży, ale ten to jest taki koszmarek do nakładania. Bierze się, nakłada, bierze się, nakłada. Obydwa się szklą, z czego ten potwornie się szkli. To są takie minusy tej palety. E, teraz, jeżeli... A, i ten jeszcze cień, bo ja sobie, sobie robiłam... E, dobrze, dobrze, to wszystko tak. Ten cień, notatki moje sprawdzam. Ten cień tutaj, ja musiałam go aż dwa razy dać. Jego się swatchuje bardzo brzydko. Zresztą, o, wezmę go. I może, o tak tu. Zobaczcie, on jest taki, dosyć marnie to wygląda. Ale, o, jeszcze ten fiolet Wam przy okazji wezmę, też pokażę. Na swatchu nie wyglądał źle tutaj, ale jak na oku się weźmie, no to jest... O, zresztą to widać. To widać po jednym i po drugim, że no, no pigmentacja nie powala, ale ten jest strasznie ciężko używać. Ten po prostu trzeba go więcej nakładać, ale równomiernie fajnie się nakłada. Teraz, jeżeli chodzi o plusy, no dzisiejszy ten cień fenomenalny, imprezowy, mm, albo na lato, albo na imprezę, świetny. Jakbym miała po- powiedzieć, które cienie z tych, które tutaj są, bardzo mi się spodobały. Ten, świetna pigmentacja. I jak na tego typu cień, no bo one nie są jakieś takie, no czasami ciężko jest je zrobić. Ten, bardzo dobra pigmentacja, bardzo fajnie się zachowuje, a jest matem. Ten też lubię, troszeczkę mnie zawiódł kolor, no bo wolałabym taki, jaki był, jaki tutaj jest. Ogólnie ten rządek, ten cień to jest, o czekajcie, ten. No przepiękny, ja lubię takie cienie, bardzo lubię. O, i teraz tak, jak widzicie, maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć matów.
Do tego, mm, no nie, tragedia. Ten pośredni, ale na powiece fajnie się zachowuje. Reszta matów rewelka. Teraz jeżeli chodzi o błyski. Błyski są różnego typu. No bo jest taki, o, ten, zobaczcie, on jest bardzo delikatny. Ten też, no to, oj, muszę dużo potrzeć go. On też jest delikatny. To jest, to są, które? To jest ten i ten. To jest taki rodzaj, ale zobaczcie, też jest taki bardziej błysk. Ten błysk, to też jest błysk, ale już taką, też jest z dobrą pigmentacją, ale to jest taki pośredni, taki bardziej satyna, ale też intensywna. Że ładnie kreskę można nim zrobić. Ogólnie Wam powiem, jak za cenę, bo on, ta paleta kosztuje pięćdziesiąt chyba sześć złotych. Chyba że podrożała. Ja za, ta, za taką cenę kupywałam. I ona leżała, leżała, aż w końcu mówię, dobra, lato trzeba się zmobilizować i ją zrobić. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o tą paletę, teraz śmieciara z kolei, nie? No. Zawsze coś. Yy, ja ogólnie Wam powiem, ja jestem bardzo zadowolona z tej, z tej palety. Biorąc pod uwagę, nawet jeżeli ona podrożała, dobra, sześćdziesiąt złotych. No to jedyny ten cień, taki tak praktycznie taki, no można z niego korzystać, ale trochę trudności. I no nie podoba mi się, że farbują powiekę te dwa. Ale ogólnie, jak na tyle cieni, reszta jest fenomenalna. A, i jeszcze a propos tego jednego, jedynego innego. Jeżeli ktoś ma wrażliwe oczy, yy, owszem, jak się nakładało, nic się nie osypywało. Ale jak już później tak troszeczkę chciałam tu rozetrzeć, tu nakładałam tą kreskę, yy, no tym, tym granatowym, to jednak wtedy troszeczkę drobinki się osypywały. Aha, i jeszcze ogólnie, jeżeli chodzi o osyp. Yy, z matami zero problemu. Ten trochę się osypywał. No ten, tak jak Wam mówiłam. I któryś jeszcze się osypywał, czy nie? Z błysków nie przypominam sobie, żeby poza tym i tym właśnie, żeby coś się osypywało. Ten cień, ciemny. Jejku, ja myślałam, że z nim mogą być problemy. I że do tego może mi się kolor nie spodobać. Kolor mi się podoba, mimo tego, że jest ciepły. Bardzo mi się podoba. I jeszcze do tego on jest bardzo fajny taki, bo można zrobić do tego stopnia, że będzie taki kolor, dosłownie na powiece. A można też zrobić delikatną chmurkę, tak jak tutaj macie. Mogło on, jego, owszem, przy masie pracy można by było da, nawet dać w załamanie, ale masa pracy by była przy tym, no to od razu mówię. Ale da radę. Nie wychodzi w ogóle plamiście.
Także, podsumowując, ja Wam serdecznie polecam tą paletkę, ponieważ ona jest fajna, typowo letnia, no wiadomo, nie idealna, nie da rady, żeby przy tylu cieniach wszystkie cienie były idealne. Jeszcze chyba z taką paletką się nie spotkałam, żeby miała szesnaście czy więcej cieni i żeby wszystkie były takie mm, miodzio. No nie, zawsze jest coś tam, że lekko kuleje. A tutaj, no zobaczcie, to jest taki fajny letniaczek, idealny teraz na ten czas. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku. O ile go obejrzeliście do końca. Pa, pa!